Mam na imię Radosław. W imieniu Fundacji Karola Malaperta miałem przyjemność poprowadzić cykl wydarzeń Ósemka Słońcem Programowana w ramach Meet&Code 2020. Wymyśliliśmy sobie, że chcemy stworzyć projekt wykonania zdjęcia analemmy. Analemma to figura geometryczna, którą kreśli Słońce w trakcie swojego rocznego ruchu po niebie. Wykonanie profesjonalnego zdjęcia analemmy nie jest proste, bo żeby to zrobić, trzeba każdego dnia przez 365 dni w roku o tej samej porze robić zdjęcie Słońca. Wymyśliliśmy, że skomputeryzujemy wykonanie zdjęcia analemmy. Zakupiliśmy prosty hardware, który ma wykonywać to zdjęcie przez 365 dni w roku, a w ramach Meet&Code poprosiliśmy młodych ludzi od 8 do kilkunastu lat, żeby zaprogramowali swoją analemmę. W trakcie 4 zajęć wprowadziliśmy młodych programistów w świat astronomii, w świat ruchu dziennego i ruchu rocznego Słońca. Ci najmłodsi programiści w Scratchu wykonali swoje sympatyczne analemmy, a ci starsi programiści w Pythonie zaprogramowali nasz hardware. Zaprogramowali w Pythonie Raspberry Pi w wersji 0 z kamerą, żeby każdego dnia o tej samej porze wykonywała zdjęcie Słońca. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dziękujemy bardzo wszystkim za udział w ósemce, która jest Słońcem programowana.